Cześć kochani, witajcie po raz kolejny na moim kanale. Dziś odcinek specjalny. Chciałabym Wam podziękować za 1000 subskrypcji, za ponad 1000 subskrypcji mojego kanału. Nie wiem kiedy i jak to się stało, ale mamy to. Bardzo Wam wszystkim dziękuję za każdą subskrypcję. W związku z tym mam dla Was odcinek specjalny. Chcę Wam pokazać naprawdę coś wyjątkowego. Coś, co jest ze mną już ponad rok, osiągnęło imago i chciałabym Wam to pokazać. Są to owady, ale owady specjalne. Są to owady, które są dość ciężkie w hodowli, ale mimo to są naprawdę bardzo pożądane. Dlaczego? Zaraz się przekonacie. Zapraszam na film. Moi drodzy, straszyki olbrzymie, bo o nich będzie dziś mowa, są niesamowicie pięknymi stworzeniami. One po prostu urzekają swoim wyglądem. Oprócz tego są naprawdę duże. Ze względu na swoją wielkość potrzebują dosyć dużego pojemnika, dużego terrarium. Jeden osobnik potrzebuje takiego terrarium 30 na 30 na 30 minimum, przy większej ilości, bo można je trzymać razem, oczywiście stosunkowo większy pojemnik. Jako podłoże możemy użyć torfu, który bardzo fajnie trzyma wilgoć. Ja osobiście mam tutaj położone ręczniki papierowe, dlatego że dużo łatwiej jest takim straszykom wysprzątać, jeżeli mają wyłożone ręczniki papierowe. Jeżeli chodzi o temperaturę, to od 25 do 28 stopni Celsjusza potrzebują dosyć dużą wilgotność, od 60 do 80%. Także te straszyki dużo piją, więc co kilka dni trzeba im spryskiwać pojemnik wodą. Jak widzicie, te straszyki są bardzo duże, mają bardzo dużo takich wypustek i kolców, więc żeby wylinieć, potrzebują dosyć dużą wilgotność, żeby poprawnie przejść wylinkę. Samice dorastają do około 15 cm, a samce do 9 cm długości ciała. Samica jest koloru jasnozielonego. Występują też osobniki żółte lub z brązowymi plamami. Głowa, jak i całe ciało pokryte są symetrycznie rozłożonymi wzdłuż osi ciała małymi kolcami. Barwy straszyka są oczywiście zależne od środowiska, w jakim żyje. Odwłok jest silnie rozszerzony i kończy się dużym rostrum. Samica jest uskrzydlona, lecz nie potrafi latać. Samce mają różne odcienie brązu, czerni. Wyposażone są w białe plamy, ich skrzydła pokrywają całe ciało. Ciekawostką jest to, że samce są zdolne do lotu.
Auć! Cały pojemnik powinien być wyłożony gałązkami, oczywiście od razu z pożywieniem. Jeżeli chodzi o pożywienie, najczęściej, najchętniej spożywana jest malina, jeżyna, róża, rododendron, bluszcz. Ogólnie, jeżeli chodzi o pożywienie, to jest jeden z podstawowych problemów w hodowli straszyka olbrzymiego. Zobaczcie, jaki on jest duży. Im większy owad, tym więcej je. I o ile wyżywienie młodych nie stanowi takiego problemu, tak większe osobniki naprawdę bardzo dużo jedzą. No widzicie sami, jak opustoszały tutaj te gałązki, które były wymieniane przedwczoraj. Przedwczoraj miały wymienione te gałązki i te gałązki już są całe objedzone. Znaczy mają tutaj dwie gałęzie, które są na stałe, takie do zaczepiania się, ale te gałęzie, na których one siedzą, te gałązki, to są świeże gałązki, tu jeszcze na dole są na nich listki. Zaraz Wam pokażę. Tutaj są jeszcze świeże liście, ale górną część już objadły, także dzisiaj już muszą dostać następną porcję świeżych gałązek z listkami. I jak widzicie, można te gałązki umieścić w pojemniku z wodą i zabezpieczyć tak, żeby się nie dostawały, żeby po prostu straszyki się nie dostawały do tej wody. Taki duży straszyk to już się nie utopi, ale maluchy mogłyby się utopić. U mnie są zabezpieczone te gałązki w ten sposób. Tu w środku są napchane ręczniki papierowe, wilgotne ręczniki papierowe, które są obwinięte folią. I jak widzicie, te listki bardzo ładnie się trzymają, także bardzo fajnie to trzyma im wilgotność. Dłużej tej wilgotności nie muszą trzymać, bo niż te 2-3 dni, dlatego że w tym czasie i tak te straszyki objedzą te liście i tak trzeba wsadzić nowe. A to fajnie się sprawdza takie rozwiązanie i łatwo, szybko można te gałązki wymienić. Także maksymalnie 2 dni. Tutaj jeszcze na dole mają liście, dosyć świeże, jak przed chwilą Wam pokazywałam, ale góra już całkowicie opustoszała, czyli już muszę im dołożyć nowych liści, bo nie może im zabraknąć pokarmu. Straszyk olbrzymi do imago potrafi dorastać przez rok. I później samce żyją od 6 do 8 miesięcy, a samice mogą po wylince imaginalnej żyć jeszcze nawet 2 lata. Czyli musimy się liczyć z tym, że przez przynajmniej 1,5 roku do 3 lat musimy naszemu straszykowi zapewnić odpowiednią ilość pożywienia. Im więcej mamy straszyków, tym więcej pożywienia potrzebujemy. Musimy się liczyć z tym, że nadchodzi zima i te straszyki muszą mieć dostęp do świeżej jeżyny, świeżej maliny. Oczywiście można im nazbierać jeżyny zimozielone i zamrozić, ale trzeba mieć naprawdę duży zamrażalnik, żeby pomieścić takie ilości zieleniny dla tych zwierzaków na cały rok, tak? Także przed zakupem straszyka olbrzymiego radzę naprawdę dobrze się zastanowić, czy jesteśmy w stanie zapewnić mu przez cały rok dostęp do świeżego pokarmu. Jeżeli chodzi o oświetlenie, to tryb 12-godzinny. Straszyki olbrzymie są stworzeniami, które żerują głównie w nocy. Czasami poruszają się w dzień, ale zazwyczaj to jest po prostu stan katapleksji. Straszyki olbrzymie, moi drodzy, rozmnażają się płciowo i partenogenetycznie. Samica składa około 100 jaj i możecie mi uwierzyć, czas inkubacji jaj straszyka olbrzymiego trwa aż 12 miesięcy. Jest naprawdę mega długo. Szukałam w internecie informacji na temat rozmnażania płciowego straszyków olbrzymich, jakichś filmów z łączenia i tak dalej. Bardzo ciężko jest znaleźć jakiekolwiek informacje. Nie ma nigdzie ani zdjęć, ani filmów, na których byłaby pokazana kopulacja straszyków olbrzymich. I dziś specjalnie dla Was pokażę Wam zdjęcia w zbliżeniu, jak wygląda kopulacja straszyków olbrzymich, bo udało mi się to uchwycić. Moi drodzy, straszyki olbrzymie są stworzonkami, których niewiele osób jest w stanie wziąć na ręce. Ja dzisiaj specjalnie dla Was pokażę Wam, jak to zrobić i wezmę samicę straszyka olbrzymiego na ręce. Gdy były mniejsze, bez problemu można było je wziąć na ręce. One w ogóle się nie ruszały, udawały po prostu liścia, można było go tak podnieść, położyć sobie na ręku, podmuchać i on wtedy zaczynał chodzić. W momencie, kiedy one są takie duże, to już nie przybierają takiej pozycji, że jestem liściem, nie będę się ruszać, tylko w tym momencie one już pozycja obronna i atak nogami. Także no, spróbuję ją wziąć, zobaczymy, czy mi się uda.
Powolutku schodzi. Jeżeli ją zdenerwuję, zacznie wbijać swoje kolce w moją dłoń. Co, uwierzcie mi, nie jest fajne. Moi drodzy, udało się. Mamy ją. Ona cała jest pokryta kolcami, czyli uwierzcie mi, że samo to, że ona idzie po mnie, to już jest kujące. A jeszcze jak się zdenerwuje, podnosi tylnie nogi i wbija je, co naprawdę nie jest przyjemne. Zaraz zobaczcie, jakie ona ma kolce na nogach, jak sobie kroczy. Jaka jest piękna. Jest niesamowita. Moi drodzy, dziękuję, że obejrzeliście ten odcinek do końca. Mam nadzieję, że wydał Wam się interesujący. Jeżeli tak, zostawcie proszę łapkę w górę. Dziękuję, do zobaczenia.